Loyal Hillians. War has reared its ugly head on your planet.
Siemano, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w drugim odcinku z Beyond Good and Evil. Dobra. Co mamy do zrobienia? Musimy uruchomić tego naszego grata, który nazywa się poduszkowcem. To małe takie. Dobra, co to jest? Dopalacz.
Okay, digitalization.
Mamy dopalacza, dobra. Dopalacz jest przygotowany, a to? Pod.
Scanalyze, okay.
Aha, czyli naprawia nasz ten. Czyli co, możemy... Nie, pewnie nie. Byłoby za prosto. Cześć, świnka.
So, doctor, diagnosis?
Akumulatory zdechły. Tak to jest, jak się trzyma cały czas sprzęt w wodzie. Aha.
Oh yeah, that's right. Batteries are shot.
Dobra. A to? O.
How's it coming, Jade?
Pchamy, pchamy, pchamy. Jest siła, jest moc, jest pompa.
Jade Reporting and Company needs to fill its...
Świnka, dawaj kasę. Musimy cię po prostu zabić, świnka. I będzie tyle kasy, ile ważysz. Uuu, niezła była ta miatka. Właśnie, wydawało mi się, że w wodzie coś pływa. I dobrze mi się wydawało.
A live dipnoi.
Uuu, 400.
Impossible.
Jeszcze 3 i będziemy mieli nowy aparat. Temu śmierdzielowi nie zrobiłem jeszcze. Uuu, 600.
Perfect. I'll date and file it.
<laughs> Doskonale. Nadam mu datę i zapiszę. Takie małe zdjęcia pamiątkowe to tak naprawdę. A zobaczcie, 1250, chyba 350, to już mamy 1600 za kilka zdjęć.
Okay, let's go.
I guess we'd better head straight for the Mama Go garage.
Tak, to ja bym mógł pracować. Dobra, mamy lecieć do garażu Mamago.
Oh boy.
Kompas, kompas, gdzie jest garaż Mamago?
Mr. Hovercraft ain't doing too good.
Gotta hold on till we get to Mama Go's.
No już, cicho.
They've got what we need.
Tu jest dom. To, to, to. Spacja, tak jak bieganie działa. Dokładnie tak samo. Lecim, lecim na Szczecin, lecim.
Well, that's it. Finito. Dead.
Oh, stupid tugboat! The garage is only 300 meters away.
Mogliśmy wziąć wiosła. 300 metrów.
Mama go garage, you know. When your mama won't go, you know. Come mama go garage. And so, hey man, what seems to be the problem?
Cia. Zdechły mi silniki.
I'll go ahead and tow you to the Mama Go garage. Mama Go!
Ale wkurzająca muzyczka, słyszycie? Ale
Hey, it works!
Yeah, works to sucker in the client, all right.
holownik fajny. Ta PZ tu po was przyjechała starą lawetą czy czymś takim. Czy jakieś tam inne oczywiście, żeby wiecie tutaj.
Gotta get out of this tuna can, Jade!
O, bekon.
Yep, it's starting to smell like smoked bacon in here.
Hey, Jay, take a load off your feet.
To potrzebujemy. Silnik. Pokaż mordę.
Perfect. I like.
300 tylko. Co tam być? Co tam ma być? Dobra, jak to kupić? Nowiuteńki silnik do ścigacza. Wystarczy wrzucić perłę do pojemnika. Uważaj. Poczujesz więcej. Dobrze, myślę, że... Co to jest pot? To jest pot, to takie... Przenośny optymizer. Dobra. Bierzemy to. Sprzedane. Po prostu no... Szkoda, że tak perły powinny być, wiecie, jakoś zwrotne, że sprzeda im się coś.
Issa, got a speedcraft motor here to get up. A speedcraft motor. No problem.
Chwila. Tam to jest co innego i to jest co innego. Stworek?
Ok, digitalization terminated.
Okej. Mówiłem wciśnij, aby przyspieszyć. Dobra. Działeczko 5 pereł. Na to będziemy musieli chyba zbierać następne, bo tak widzę, że są, wiecie, 5, 15, 20, z 50? 30, no to przynajmniej tutaj nie zaszaleli. Ale to do czego? Silnik kosmiczny? No tak, w intrze jest statek, więc statek pewnie będzie. Dobra, leci.
The radio say they're gonna be another attack. Don't get caught off guard.
Dobra, nie dam się zaskoczyć kolejnemu atakowi. Przed chwilą był jeden, to drugi przeżyje. Świnka, wskakuj. Dobra, gdzie my mamy lecieć następne?
Hey, Jay, get a load of that.
Co?
They're attacking the boats! We have to protect them!
Musimy je chronić. Ciekawe czym?
He's shooting at the fisherman, Jade!
Chcę zdjęcie zrobić. O, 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 o. Strzelamy, strzelamy. Co on wyrzuca? Miny? A to skurczybyk.
Don't let him get away, Jade!
Fajne zdjęcie. I dwa koła dostałem.
Good work.
No, to się nazywa zdjęcie.
Okay, your roll of film is finished.
Jeszcze teraz dostanę... Co dostanę?
Bravo, Jade. I'll send you the Zoom.
Zooma dostanę. Jupi.
And I'll recharge your film.
Dobra. Ale my tu tak mówimy, mówimy, a potworek lata.
Gotcha!
Pełne skupienie. O, mina, mina, mina.
Okay, I won't let him out of my sight.
Czemu on wyrzuca tyle min? Jeszcze jakiś statek.
Bullseye, Jade!
Jeszcze chyba w żadną nie wjechałem. No, dawaj, dawaj, dawaj.
Stop wiggling around.
Dobra, wjechałem. Cicho.
Stick to him like glue!
Co ja wciskam? E, nie. O, jupi.
Well done!
O, perła.
Page, a new pearl.
Przyda się.
We'll take it with us.
Musimy 5 zbierać, tak?
I'm sure it'll come in handy in case we have to go back to those crooks at Mamago Garage.
A wydawała się większa i ładniejsza ta perła. Perła jedna. Dobra. Musimy... Czarną wyspę, ta? To czarna wyspa będzie tam, za miastem, jak to powiedzieli. Tam jeszcze jest.
Hey, Jade, a school of blue scorpion fish.
O, jakaś ławica.
Bet you that'd interest the Science Center.
Czekaj. Gdzie? Sorry, że zdziewam, ale już jest późna godzina. O, jep. Za takie też płacicie?
From the same family as the scorpion fish.
300 za tak rozmazane zdjęcie to telefonem by się lepsze chyba zrobiło.
Very difficult to photograph.
Ale okej, o, jakiś tap.
Miss Jade, Mr. de Castellac wishes to meet you on Black Isle as soon as possible.
Spoko, jak najszybciej będę, już jadę, przecież już jestem prawie na miejscu. Kanał główny.
Where's that Black Isle again?
South gate, straight ahead.
No to jak na wprost świnka mówi, no to na wprost.
Hey, it's burning over there! The Dom's meteors got through the shields!
We gotta be super careful, Jade.
Też mi problem.
The attacks are intensifying.
Pewnie też im wyłączyli prąd. Dobra, gdzie ta czarna wyspa? Aha, to to.
Land ho, Captain. Black Isle dead ahead.
Na stówę.
Tap.
Calling for witnesses! The traitors from the Iris Network have landed somewhere on Hillys.
Wysoka nagroda. Jakby się dało, to bym chętniej sprzedał, zrobił dla nich misję. Najpierw bym zrobił dla nich misję, potem bym ich sprzedał i bym zarobił. Ale to pewnie nie o to chodzi, więc będzie trzeba pomóc rebeliantom. Bo wiecie, armia to jest zawsze ci źli. Blisko mewy, więc będzie można zrobić też piękne zdjęcie.
It's too dangerous.
Nie chciałem strzelać, chciałem dedukować. O, świetnie. Świnka idzie za mną, idzie za mną. Cześć, panie Castellac. A nie, to nie.
Hello, Miss Jade. My employer, Mr. de Castellac, like all the inhabitants of Hillys, wish to see an end to this war.
Chcę końca tej wojny.
The Alpha sections claim to be pushing back the Doms, but they're hiding the truth from us. The Doms' monsters have already invaded every corner of our planet. Two specimens have been spotted at the bottom of this mine shaft. If we don't warn the population, their numbers will increase radically. Mr. de Castellac is prepared to pay a very high price to be able to diffuse a picture of a pair of these monsters.
Okej.
This is a very risky mission, and you're free to refuse.
Przecież to druga, pierwsza mi nie, pierwsza była ocalenie, druga będzie to.
Doms aren't exactly our best friends. Tell your boss he'll have his picture.
To nie może być trudne. Dobra. Co trzeba zrobić? Właśnie, mewa. Larbus albus.
Seagulls.
400 chyba, więc nie, PIF był 600, tak?
Well done.
I nagroda perła. Uwaga. I jeszcze temu facetowi to już homo sapiens. To nie dostanę kasiory. Dobra, to jest kopalnia.
Good luck, and don't forget, Mr. de Castellac wants the male and female on the same picture!
Dobra, dostanie samicę i samca na tym samym zdjęciu. To też już zapisałem w domu. O, a tu jest coś w tym ciekawego. Tam wcześniej było wejście, to może tam się wchodzi. Woda to pewnie w wodzie też coś żyje, albo i nie. O, jakieś śmieszne.
Okay, I've added it to my archive.
Spoko. 4 koła już mamy, rozumiecie? 4 koła. To to samo jest, a tylko większe. Szkoda. A przydałoby się tak, wiecie, 2 razy większe i inna odmiana. O, tutaj też leży dopalacz. Dopalaczy wam nie sprzedam. Sami sobie w grze znajdziecie.
Nothing.
I co, nie przebije się. Dobra, lipa. Trzeba wrócić. Ale trzeba pamiętać o tym miejscu, żeby tutaj zajrzeć, bo będziemy mieli kolejne życie, czwarte. W wodzie. No, nic nie ma. Dobra.
Okej. Świniak, wskakuj, cięższy jesteś.
No problem.
Tarcza. I się całe otworzyło. Co takiego ciekawego tam zobaczyli, że takie oczy zrobili?
We'll find him his earthworms.
Znajdziemy mu te glizdy, spoko. Starożytna kopalnia. Dobra, a jak dalej? Co to?
Jade, come on over here, will you? I gotta tell you something important.
Ta, że ja naprawdę nie jestem świnią, ale wiesz.
Now may be a good time to show you my latest invention.
Wynalazek.
2 years of work under the utmost secrecy. The outcome of a life's work. My little marvels, the jet boots. They run on homemade biocarburant.
Hard.
Here's the pump to pressurize methane.
Biopaliwo domowej roboty. <laughs>
Here, in the soles are the two turbo reactors.
O.
All you have to do to fire them up is contract your abdominal muscles.
Mięśnie brzucha. Jakiego brzucha?
It's the transportation of the future.
Czekaj, czekaj, muszę teraz to rozkminić.
I'm waiting for your signal, Jade.
Rozumiecie? Biopaliwo zamontowane na tyłku. Odpalamy mięśniami brzucha. Trzeba jeść dużo fasolki po bretońsku, tak mi się przynajmniej wydaje. To takie buty będą spełniały swój... Mówiłem, że tym trzeba przejść, a świniak nie chciał słuchać.
And there you have it. <laughs>
Ta, jasne.
Cool.
Go get 'em, girl. If you want another demonstration, just let me know.
Ha, mówiłem, że o to chodzi.
Wow, why were you hiding that from me?
Bo jesteś mała?
Oh, I still had a few bugs to work out.
Don't change a thing.
Wiedziałem, że to trzeba, bo widzicie, to kółeczko jest tam, kółeczka, tu kółeczka. I to jest muzyka, którą chyba moje uszy uwielbiałem, czyli zrobienie misji.
Nice one, Jade.
Tam jest jakiś robak, widziałem, o, mapa.
Hey, Jade, there's the map.
Ja jestem tu, muszę iść tam, super. Dobra, chyba dwa kolejne zwierzaki, ta? Ta. 5 stów, super.
Be careful with those mutant anemones.
Przyda się. A to? Likrofera.
Stupendous photo, Jade.
Proszę cię bardzo. Zmienię imię na JT, będę robił zdjęcia zwierząt na całej planecie.
Hammer time!
O, fajnie.
Your jet boots attack makes them come out of their holes.
Yep, but be
No, to też musimy zbić. Roślinka roślinką, ale zwierzak zwierzakiem, sorry. O, 5 jednostek.
Una materia crystal. I will transfer it to the suite to the bank.
Super.
They pay mucho units for each crystal.
Mucho Unis.
Bravo!
A myślę, o właśnie. Dobra. Nie no, przez kraty się nie przebije przecież.
Hey, Jade, come look at this.
Co sobie mam zobaczyć?
We're gonna need some tools if we plan on getting through there.
We're in an ancient mine. There's gotta be some kind of tool shed or something.
A może tym rozwalimy to? Nie da się dalej. Lipa. Dobra. Kryształy. Kryształy są cenne.
Let's go. Jet boots attack.
A to już tak rozwalimy. Pojechało. Świetnie. Otworzyło nam przejście. 5900. Świetnie, no zobaczcie, ile kasy leży na ziemi. Kurczę. W Łódzkim jest jakaś kopalnia taka ciekawa. <laughs> O, to chyba też świetliki, świetliki, świetliki. Jeszcze ich nie mam.
Blue seals.
300.
Wonder.
Wonderful. Jeszcze dwa zwierzaki i będę miał... Okej, nie w tą mańkę. Jeszcze dwa zwierzaki i będę miał perłę.
Sweet Mary.
Co to za gówno? Prawy, żeby unikać. Dobra. O, martwemu też można robić zdjęcie. Super. Krotax.
Crochaks. Don't go near them, whatever you do.
Tysiaka. Czyli im bardziej agresywny, tym więcej kasy. No świetnie.
What was that?
Crochaks. There'll be more nearby, Jade.
A o, tu też coś jest. Dobra, wiecie co? Ten odcinek trwa już 17 minut. Nie będę przynudzał dalej. I powoli zaproszę was na kolejny odcinek właśnie z Beyond Good and Evil.
How's it coming, Jade?
Teraz popchamy trochę wózek, zobaczymy, co jest dalej. A ja was zaproszę na kolejny odcinek, bo mam nadzieję, że warto oglądać Beyond Good and Evil właśnie ze mną. Jak utknąłeś, no to schudnij. Prosta riposta. Szyb zastępczy. I tu zakończymy naszą przygodę.
Sweet Jesus, jellies. <laughs>
No właśnie. Do zobaczenia do następnych odcinków. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam, pa pa.